Wspaniale.
Tu jest coś ważnego. Czaszka. Skarb. Janek, musisz to nagrać.
Tak.
Janek. To jest skarb.
Trepanacja czaszki, tak. Próbowali gościa uratować. No, próbowali go uratować i operację mu robili.
Jaką?
Nie operacja. Widzisz? U góry pokaż.
Chcieli mu wyciąć czaszkę?
Janek, wycinali mu czaszkę górę, bo miał jakąś ranę, tak.
Tu jest
Serce.
ta czaszka z dziurą, halo, od góry. Widzisz? To pierwsze operacje tak robią.
Zobaczcie. A tutaj są krzemie, y, kamienie, wyroby kamienne i te wyroby kamienne są tylko z dwóch kopalni. Z Krzemionki pod Krakowem i z Wiedy pod Dortmundem. O, długie domy.
Janek, Janek, mamy znaleźć makietę.
Tak, bo to są wykopaliska archeologiczne, które były prowadzone.
A z tego się piło kiedyś.
No tak, no tutaj to samo.
To jest makieta, synek.
To już idę.
Nie to było.
Nie wiem.
A to jest czaszka.
Tam dopiero wejdziemy.
No, sobie idzie gdzie chce.
No ale makiety nie zobaczył. Chodź, Janek, poczekam na ciebie.
Jest czaszka.
Tak, masz rację, jednak teraz przyszedłem. Rzeczywiście to jest taka gigantyczna chochla, jak w Asterixie i Obelixie. Anna, musisz to zobaczyć.
Widzę.
Dużo chochlów.
Zobacz tego, co gada z bykiem.
Gdzie?
Tam.
Fajna.
Proszę z oddalenia. Drzewko jak prawdziwe. Bardzo fajnie.